Witajcie. Witam Cię serdecznie z radością we wtorkowy wieczór i pragnę zaprosić do środowej medytacji. Dobrze, że trwamy na modlitwie, trwajmy wiernie, trwajmy wiernie przy Bożym Słowie, pozwólmy, by ono nas prowadziło, Bóg przez swoje Słowo, aby nas prowadził, aby mówił do nas każdego dnia. Chcę Ci zaproponować Ewangelię z dnia, z środy 20 maja, 16 rozdział Ewangelii według świętego Jana, wersety od 12 do 15 z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, ale teraz znieść nie możecie. Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy, bo nie będzie mówił od siebie, ale powie wszystko, cokolwiek usłyszy i oznajmi wam rzeczy przyszłe. On mnie otoczy chwałą, ponieważ z mojego weźmie i wam objawi. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje. Dlatego powiedziałem, że z mojego weźmie i wam objawi. Dzisiejsze słowa Chrystusa skłaniają mnie przede wszystkim do refleksji nad prawdą i nad rolą Ducha Świętego w dochodzeniu do prawdy. Bo to, jak słyszymy, Duch Święty doprowadzi nas do całej prawdy. Doprowadzi, nie tyle objawi od razu, doprowadzi. A więc do prawdy się dochodzi. To proces, to droga, jak w ogóle wiara, która jest ciągłym procesem, ciągłą drogą, trwaniem, upadaniem i powstawaniem. A więc dzisiaj na modlitwie po raz kolejny pragnę ponowić w sobie takie postanowienie, że chcę dochodzić do prawdy. Panie, daj mi swego ducha, bym nieustannie kroczył ku prawdzie, by droga mojego życia coraz bardziej była drogą prawdy. I tu jakby mnie samego zaprasza dzisiejsze Boże Słowo do takiego swoistego rachunku sumienia z tego mojego dochodzenia do prawdy. Nie, na ile podejmuję wysiłek, trud, by szukać tego, co pozwala mi coraz bardziej dochodzić do prawdy. Nie? Modlitwa przede wszystkim, ale dobra, mądra rozmowa, dobra, mądra dyskusja z kimś mądrym, dobrze przeżywana spowiedź, dobra lektura, przeczytanie czegoś dobrego, posłuchanie czegoś dobrego. Na ile duchowo karmię się prawdą i tym wszystkim, co pozwala mi do tej prawdy coraz bardziej dochodzić. A jednocześnie rachunek sumienia z tego wszystkiego, co jest jakimś pewnym kłamstwem. Może to wcale nie być związane bezpośrednio z grzechem, ale to wszystko, co troszeczkę mnie na tą prawdę zamyka, co tworzy pewną złudę, pewną jakąś taką fikcję. A może są jakieś takie rzeczy, że sam tkwię w jakimś pewnym zakłamaniu. Jakby nie, duch ma doprowadzać do prawdy, a więc czy w moim życiu nie ma jakichś takich pewnych przestrzeni, takich pewnych jakichś relacji, które wiem, że boję się otworzyć na prawdę, boję się może skonfrontować tą jakąś daną relację, tą daną sytuację, ten swój jakiś pewien problem, jakieś, nie wiem, swoje pewne zranienie, jakiś swój sposób myślenia, otworzyć na Bożego Ducha, który jest Duchem prawdy, który chce mnie uczyć prawdziwego patrzenia na siebie, prawdziwego spojrzenia na Boga, prawdziwego spojrzenia na życie, na świat i na drugiego człowieka. Życzę Ci dobrej, Bożej, owocnej modlitwy. Niech Pan Cię prowadzi swoim słowem i dobrej Bożej nocy. Jeżeli słuchasz to już w środowy poranek czy przedpołudnie, to dobrego Bożego, błogosławionego dnia.